Dzień dobry. W czym mogę pomóc?
Halo? Halo, panie, mam 2 minuty do złożenia oferty. 2 minuty do terminu, rozumiesz pan? Weź mi pan tu coś pomóż, bo ja już sobie nie radzę. Nie radzę normalnie, nie wiem, co tutaj zrobić. Jak klikam wyślij ofertę, to mi się pokazuje, proszę uzupełnić jakieś tam kryteria w części pierwszej. To w ogóle nie jest podział na części, no. Weź mi pan tu coś pomóż, bo mnie zaraz rozsadzi od środka i nie ręczę za siebie.
Musi pan uzupełnić.
No ale co mam uzupełnić, panie? No weź pan, bo ja mam mało czasu, no streszcza się pan, no.
Musi pan uzupełnić.
No uzupełnić co? Mów pan!
Uzupełnić szczegóły oferty.
Panie, jakie szczegóły? Człowieku, ja mam minutę do złożenia tej oferty. Ja normalnie bym ją chyba, nie wiem, w zębach doczołgał się zamawiającemu, szybciej bym ją dostarczył niż przez ten komputer, no.
Ha, ha. Doczołgać się? Dobre. Dobre. Proszę poczekać. Opowiem to kolegom.
O Jezu, dobra, daj pan spokój z tym kawałem, no, bo mi się tu czas kończy, za chwilę będzie już po terminie.
Halo? Halo? Straszne, prawda? Na szczęście to tylko film. W rzeczywistości pomoc techniczna platformy SmartPZP działa błyskawicznie. Wszystkie problemy staramy rozwiązać się tak, żeby zarówno zamawiający, jak i wykonawcy nie musieli pracować pod presją czasu. 25 lutego 2020 roku przypada Światowy Dzień Powolności. Możecie zatem trochę wyluzować, ale pamiętajcie, jeśli zajdzie taka konieczność, Centrum Kompetencyjne SmartPZP udzieli Wam niezbędnej pomocy sprawnie i szybko, bez oglądania się na kalendarz oraz na to, jakie święto akurat dzisiaj obchodzimy. Do usłyszenia.